Cześć, w dzisiejszym odcinku szybciutko przejdziemy przez trzy rodzaje zapalenia błony śluzowej żołądka. Co to jest zapalenie błony śluzowej żołądka? No to jest, no, tak jak sama nazwa mówi, zapalenie, a to, że ono jest, rozpoznajemy zwykle na podstawie wyniku badania histopatologicznego i tego, jak wygląda żołądek w badaniu endoskopowym, czyli w tej tak zwanej gastroskopii, gdzie zaglądamy endoskopem, przechodzimy przez jamę ustną, przełyk do żołądka. I pierwszy rodzaj to ostra gastropatia krwotoczna, inaczej nazywana nadżerkową, która de facto nie jest zapaleniem błony śluzowej żołądka, choć typowo jest zaliczana do tej grupy. Dlatego, że to uszkodzenie błony śluzowej żołądka nie jest związane ze stanem zapalnym. A z czym? No, z prostą sprawą. Przede wszystkim N L P Z-ami, o których już po odcinku o chorobie wrzodowej żołądka nieco wiecie, może być wywołana przez alkohol, jak również stres. Nie tylko taki stres, że się czymś martwimy, ale przede wszystkim stres dla organizmu, taki jak wstrząs, sepsa czy też ciężkie oparzenia, jak również to może być uszkodzenie chemiczne przez żółć czy też toksyny mocznicowe. Objawami jest ból w nadbrzuszu, dyskomfort, nudności czy też wymioty z domieszką hematyny, czyli strawionej hemoglobiny z no, krwawiących miejsc. Rozpoznanie to przede wszystkim wywiad, ból i dyskomfort u pacjenta i charakterystyczny obraz makroskopowy w endoskopii. Przede wszystkim obrzęk i przekrwienie błony śluzowej, możliwe są wybroczynki, nadżerki, małe owrzodzenia czy też takie punkcikowe krwawienia. Jeżeli chodzi o taką gastropatię, to najczęściej ustępuje ona po ustaniu czynnika wywołującego, czyli odstawieniu leków, ale też pomocne jest dodanie leków inhibitorów pompy protonowej, które mają zmniejszyć kwaśność żołądka i umożliwić odpowiednie wygojenie się tej błony śluzowej. Drugi typ to zapalenie błony śluzowej wywołane przez Helicobacter pylori i to jest ponad dziewięćdziesiąt procent zapaleń żołądka. Szczegóły na temat zakażenia Helicobacter pylori, metod leczenia czy metod diagnostyki, to wszystko jest w odcinku o chorobie wrzodowej żołądka, więc nie chcę tego tu powtarzać. Przede wszystkim po wniknięciu bakteria może wywołać ostre zapalenie, które z czasem przechodzi w zapalenie przewlekłe i to najczęściej jest już bezobjawowe z możliwymi objawami dyspeptycznymi. Tak jak też mówiłem, często w ogóle sama infekcja Helicobacter pylori w większości przypadków pacjenta przebiega bezobjawowo, ale może wywołać ona właśnie ostre zapalenie i potem zapalenie przewlekłe właśnie z zanikiem błony śluzowej żołądka. No bo jakie mogą być też powikłania, bo tak naprawdę to tego się najbardziej boimy, bo to, że ta bakteria jest, no to sobie jest, ale co z tego wynika? Przede wszystkim e, infekcja Helicobacter pylori Uszkodzenie błony śluzowej żołądka może prowadzić do rozwoju choroby wrzodowej żołądka i dwunastnicy, jak również rozwoju raka gruczołowego żołądka. No tutaj jest trochę tutaj złożone. Z jednej strony zmniejszona kwaśność umożliwia zamieszkanie w żołądku wielu innym dziwnym bakteriom, które produkują nitrozaminy, które mają działanie kancerogenne, jak również przewlekły stan zapalny sprzyja metaplazji jelitowej i w efekcie rozwojowi raka gruczołowego. Jak również tu zapalenie i ta duża, właśnie związane z Helicobacter pylori, duże nasilenie tych procesów zapalnych, nacieczenie limfocytami i tak dalej, ma związek z pobudzeniem grudek chłonnych związanych właśnie z tą tkanką limfatyczną błony śluzowej, tego M A L T tak zwanego Mucous Associated Lymphatic Tissue, i stąd też może rozwinąć się chłoniak żołądka z komórek T. Jak również Helicobacter pylori infekcja przewlekła może indukować małopłytkowość immunologiczną, jak i niedokrwistość z niedoboru żelaza. Rozpoznaniem przede wszystkim, oprócz tego, że widzimy zapalenie w endoskopii, to jest potwierdzenie zakażenia Helicobacter pylori. Skoro widzimy endoskopowo, to najczęściej po prostu w teście ureazowym z wycinka pobranego. Widzimy właśnie w endoskopii obrzęk, przekrwienie błony śluzowej, wybroczyny, nadżerki czy też owrzodzenia, a w fazie przewlekłej atrofię błony śluzowej, taki tak zwany brukowany wygląd, jak i obszary właśnie metaplazji jelitowej, na bazie której może rozwinąć się rak gruczołowy żołądka. I podstawowym leczeniem tutaj jest leczenie eradykacyjne Helicobacter pylori. To jest terapia poczwórna, I P P, sole bizmutu i dodatkowo do tego jeszcze tetracyklina i metronidazol. Ostatni typ to przewlekłe autoimmunologiczne zapalenie błony śluzowej żołądka. Autoimmunologiczne dlatego, że jest związane z przeciwciałami. To zapalenie zazwyczaj przebiega bezobjawowo i bardzo długo nie ma żadnych objawów. Zajmuje ono głównie trzon żołądka. Te dwa rodzaje przeciwciał to przeciwciała przeciwko komórkom okładzinowym, czyli tym, które produkują kwas solny, jak i czynnikowi wewnętrznemu niezbędnej substancji wytwarzanej przez błonę śluzową żołądka, niezbędną do wchłaniania witaminy B dwanaście. Jeżeli komórki okładzinowe zostały uszkodzone, to zmniejsza się wydzielanie, sekracja kwasu solnego, H C L-u. Jeżeli dochodzi do spadku H C L-u, czyli zmniejsza się kwaśność żołądka, to komórki odpowiedzialne za produkcję i pobudzanie wytwarzania H C L-u, czyli komórki G żołądka, te, które wytwarzają gastrynę, Dochodzi do ich hiperplazji. One działają super mocno, no bo nie ma kwasu solnego, to trzeba go naprodukować, więc one wydzielają duże ilości gastryny, więc gastryna we krwi rośnie, a z drugiej strony taka hiperplazja takich komórek G tego układu neuroendokrynnego zwiększa ryzyko rozwoju nowotworów neuroendokrynnych, na przykład rakowiaka. No w ogóle roz-, neuroendokrynne nowotwory w układzie pokarmowym nazywamy rakowiakami, więc jest zwiększone ryzyko ich pojawiania się. Sam fakt, że komórki okładzinowe zostają zaatakowane przez przeciwciała, sprawia, że dochodzi do stopniowego zaniku błony śluzowej. Mogą być widoczne w endoskopii tak zwane polipy rzekome i to nie są polipy, tylko cząstki błony śluzowej, które jeszcze nie zostały, no, nie uległy atrofii, więc te, które jeszcze nie zanikły, wystają, tworząc te polipy rzekome. Na bazie tego zaniku, pod wpływem właśnie tego działania tych przeciwciał i tych czynników właśnie stresowych na błonę śluzową, może dojść do rozwoju metaplazji jelitowej, czyli zastąpienia tego nabłonka nabłonkiem przypominającym nabłonek jelita cienkiego, a to jest baza do rozwoju raka gruczołowego żołądka, niestety tutaj też. Więc to jest jedno, komórki okładzinowe, a drugie czynnik wewnętrzny. Czynnik wewnętrzny, czyli przede wszystkim niedobór witaminy B dwanaście, bo jest on niezbędny do wchłaniania i niedokrwistość, która na tej bazie się rozwija, niedokrwistość makrocytarna, nazywana również niedokrwistością Addisona-Biermera, bo zawsze w momencie, kiedy pojawiają się przeciwciała przeciwko czynnikowi wewnętrznemu, z tego powodu niedobór witaminy B dwanaście i niedokrwistość, to jest właśnie niedokrwistość Addisona-Biermera. W ogóle to przewlekłe autoimmunologiczne zapalenie błony śluzowej żołądka, ono może towarzyszyć wielu różnym innym chorobom autoimmunologicznym, chorobie Hashimoto, zespole Sjögrena i innym właśnie innym tego typu chorobom. Jeżeli chodzi o leczenie, to tak naprawdę jedyne, co w tym momencie można zrobić, to jest suplementacja witaminy B dwanaście, a w diagnostyce no to widoczny proces zapalny i zanik błony śluzowej, w tym obecne dodatkowo jeszcze przeciwciała we krwi przeciwko komórkom okładzinowym i przeciwko czynnikowi wewnętrznemu. Dzięki bardzo za ten odcinek, zapraszam do obejrzenia innych odcinków na kanale, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał klikając w guziczek. Możesz również zostać moim patronem i wesprzeć mnie w tworzeniu filmów. Do zobaczenia!